Coraz bliżej centrum wydarzeń Paschy żydowskiej. Coraz bliżej święta, które mają nam przybliżyć potęgę miłości niewygodnej, miłości wymagającej, ale jakże potężnej, przypieczętowanej śmiercią na krzyżu. Ale ta miłość tam z krzyża uobecnia się w osobie Jezusa Chrystusa także w wieczerniku. To jest ten Izajaszowy sługa, który poddaje policzki swoje rwącym, bijącym mój brodę, ale Pan go utrzymuje, Pan go umacnia. I dzisiaj słyszymy niesamowitą prawdę o tym, że jeden z dwunastu, Judasz, zasiada, zasiadający przed Jezusem do stołu, chodzący razem z Nim, idzie do arcykapłanów i podpisuje z nimi pakt zdrady. Pyta, co chcecie mi dać, a ja wam go wydam. Wyznaczyli mu nędzne trzydzieści srebrników i zaczyna realizować drogę do zdrady mistrza. Zatrzymajmy się przez chwilę tutaj. Ile dzisiaj kosztuje Jezus? Flaszkę, działkę narkotyków, chwilę przyjemności, sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt złotych, za noc może tysiąc. Może dzisiaj Jezus kosztuje drobną usługę przemilczenia prawdy. Może dzisiaj Jezus kosztuje załatwienie kolegi dobrego imienia, aby go z pracy wyrzucili, bym ja mógł pracować. Może dzisiaj Jezus kosztuje podłożenie się pod szefa, żeby żona miała pracę? A może kosztuje upojną noc w hotelu na tak zwanym szkoleniu firmowym sekretarki z prezesem albo pracownicy z pracownikiem.
A potem powrót. Jak słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, Judasz przychodzi, zasiada do stołu razem z Jezusem. Bo przecież nic takiego się nie stało. On nic takiego nie zrobił. On tylko umówił się o trzydzieści srebrników, które były mu potrzebne do życia. Nic takiego. Taki mały, drobny zabieg. Taka mała, drobna sztuczka, która przynosi zysk. Siostry i bracie, Chrystus to widzi. Chrystus o tym wie. Dlatego myślę, że warto dzisiaj popatrzeć na swoje serce. Warto dzisiaj popatrzeć na to, komu jesteś wierny. Jezusowi czy spiskowcom? Jezusowi czy diabłu? Jesteś wierny Bożej miłości czy serialowej M jak miłość? Takiej cukierkowatej, takiej, która trafia prosto w serce, a potem masz barwy nieszczęścia jeszcze na dobre i na złe. Siostry i bracie, myślę, że warto pomyśleć nad tym, z kim zanurzasz rękę w misie. Komu oddałeś dzisiaj serce? W perspektywie świąt paschalnych popatrz na swoje serce i zapytaj, czy to serce jest gotowe na przyjęcie Chrystusa? Czy to serce jest gotowe na ucztę miłości, na dziękczynienie za Eucharystię, za kapłaństwo? Czy to serce jest gotowe przybić się do krzyża, by mogło z Chrystusem zmartwychwstać? Czy jesteś gotowy, aby zrealizować słowa Romana Brandstaettera, który mówił: człowiek, który był ojczyzną Boga, skazał go na wygnanie. Bóg, pochyliwszy smutnie głowę, odszedł bez słowa, ale zawsze tęsknił za człowiekiem, który był jego ojczyzną. Judasz usłyszał od Jezusa: tak jest ty, ty mnie zdradzisz. Czy stać cię dzisiaj na to, aby powiedzieć Jezusowi: Mistrzu, ja Ciebie kocham? Czy weźmiesz trzydzieści srebrników, odwrócisz się od Jezusa i pójdziesz w swoją stronę? Bracie i siostro, co wybierasz? Amen.